Siemano YouTube. Zanim się obejrzysz, będzie już lato. A jak już pewnie oglądasz ten materiał, to pewnie chciałbyś mieć fajny brzuch do tych wakacji, do tego lata. Póki mamy jeszcze ten luty, prawda? Jeżeli chodzi o brzuch, to rozwijamy ten mięsień, ćwicząc go. A samo uwidocznienie tego mięśnia, także innych mięśni, robimy w kuchni. Więc musisz pamiętać, że bodziec na treningu, samo uwidocznienie robi się w kuchni poprzez dobrą dietę. Ogólnie może być też taka sytuacja, że możesz o tym nie wiedzieć, jak bardzo masz rozwinięte mięśnie brzucha, ponieważ masz duży poziom tkanki tłuszczowej. Żeby uwidocznić te mięśnie, tak jak mówię, trzeba po prostu ten deficyt kaloryczny włączyć. Właśnie są to dwie najważniejsze zasady. Bodziec dla mięśni poprzez ćwiczenia i odpowiedni poziom tkanki tłuszczowej. Mięśnie brzucha powinny się pokazywać w okolicy dwunastu do piętnastu procent tkanki tłuszczowej. Powinno to już fajnie wyglądać. A teraz zapraszam Cię do moich trzech ulubionych ćwiczeń, które robię w domu i w sumie to każdy może je robić. Lecimy z tym. No i dobra, widzimy się na podłodze. To są moje trzy ulubione ćwiczenia, które najczęściej robię, jak mam na to chwilę, albo po prostu mam dzień nietreningowy, to po prostu robię brzuch. Więc pierwsze ćwiczenie, które najczęściej robię, jest to kółeczko. Potrzebujemy takie narzędzie. No, jak nazwa wskazuje, jest to kółeczko i no, kółeczko. Zazwyczaj robię trzy serie po dziesięć powtórzeń. Zrobię teraz jedną serię. dziesięć powtórzeń i lecimy. Dobra. No i dobra. Właśnie już skończyłem. To były moje trzy ćwiczenia, które najczęściej robię w domu na mięśnie brzucha. Subskrybuj.
Się patrz.